Hej widzowie, chyba będzie na mniej subów. Czekaj, widzowie, będzie chyba na tyle, ile mam subskrypcji. To pokazuję tą cyferkę mieszkania. Ech, tylko poczekajcie, wyjdę tylko. Zostawcie suba, łapkę za poświęcenie, ale nie przyjeżdżajcie do mnie, bo ja nie lubię, jak ktoś do mnie przyjeżdża oprócz kuzynów i no. Więc otworzę sobie furtkę i teraz tylko zakryję to. I tutaj macie cyferkę 39, a na więcej subskrypcji będzie ulica, więc warto. Pozdrawiam serdecznie widzów.